Z poziomu ekwipunku też da się rozmontowywać?
Sam really waltz back into my life and I'll just forgive everything.
A, faktycznie, to ułatwi sprawę.
The glass is bulletproof, you know? Robert insisted. Turns out the idiot did something useful for once. Is this what you wanted, Robert? One final fuck you? As if being married to you wasn't punishment enough.
Co tam, Lex?
A, rozmontowywałem broń. Właśnie, też te śmieci.
No właśnie, ja też. Dobra, ale a propos tego, to ja w sumie... O!
No właśnie.
Dobra, jakiś ten, ulepszenie i przy okazji tak. To naprawmy, to jest nawet fajne. O, siekiera. To jest fajnie.
A czemu niektórych się nie da rozmontować?
O. No, nie wiem, nie wiem pojęcia.
A, bo ten kij baseballowy, ja mam jakiś kij baseballowy, który mam chyba przez to, że on jest z tej edycji jakiejś tam, no.
A, to dlatego. Okej, dajmy to tu.
No to w takim razie bym go ulepszył, jak już i tak musi u mnie zostać.
O. A, to też jest. No elegancko.
Dobra.
Przekonaj Michaela, by ci pomógł. Gdzie jest ten Michael? Gdzie on jest, Michael? Tutaj? Gdzieś tam siedzi. Dobra, fajna, fajna miejscówka, ale trzeba z Michaelem pogadać. No, ten Michael. Michael, where are you? No, <laughs> dokładnie to samo ona powiedziała. <laughs> O, siedzi sobie. O, Curtis, widać, że ten dom będzie coraz bardziej zasiedlany chyba. Czym więcej osób uratujemy, tym będzie coraz bardziej zasiedlany.
Sorry. Dobra.
Gdzie ten Michael? Co on gdzieś on poszedł na spacer? Co jest? Nie, nie poszedł na spacer.
Nie wiem, kogo my mamy znaleźć?
Czekaj, ja mam jakieś inne misje? Coś on mi tam pokazuje coś. A, wiem czemu, bo debil sobie coś zaznaczyłem na mapie. Usuń punkt docelowy. O, dobra.
Co ty tam robisz?
Nie.
Wracaj do domu.
Nieważne, nieważne. Musimy Michaela znaleźć. Nie wiem tylko, gdzie on jest, wiesz. Michael! Może tutaj?
Michael.
Michael! Szukaj Michaela. O! Jest Amanda. Chyba dom będzie coraz bardziej ten. O, Emma.
You bet. How's that video going?
Michael! Znalazłeś Michaela?
Nie.
Może on w piwnicy był.
You're just in time for the surprise.
Poczekaj, tu byliśmy ja tu przed chwilą byłem i go nie widziałem, ale może jednak.
Michael?
He'll just get himself killed as well.
Dobra, na zewnątrz go nie ma, jest na 100% w środku. Nie no, zaraz mnie szlag trafi, gdzie jest ten strajk?
Ole ma bronię ten gościu.
Znalazłeś go?
Nie, nie.
Znalazłeś Strikera?
Hey, careful.
Striker! Roni. Może tutaj. O, znalazłem go chyba, chodź tu.
Jak ty jesteś gdzieś po drugiej stronie domu. A no dobra.
Hey, friend, you gotta...
Chyba tak to też działa.
Tio, I hope you are happy, you devil.
Oho.
Hey!
Oh, that girl. And after everything he's done for her.
To ono.
No, that's it. It's time we had a talk, Emma Jaunt.
Whoa, hey, no. Emma needs to talk to Michael. Where's he at?
Gone. Out there.
Oh my God, why are these people like this?
O, właśnie tam był.
What did you expect? He was a supporting lead. Then this and Joe and Sam and suddenly, poof, he's written out.
Okay, yes, can we focus? Where is he?
Get off me. Somewhere, I don't know. To get her to notice him again.
Great! End of the world and every man's gone loco over one needy little...
Hey! You don't get to talk about her, okay?
Z tą szczotką.
You know nothing about Emma.
No, ona jest groźna.
And that's no great loss.
Ale irytuje mnie trochę sposób mówienia mojej bohaterki.
Whatever. We need to find him.
Why'd you care?
Why can't you morons just work with me here?
Ma taki dziwny akcent. Nie podoba mi się.
Siento levantar la voz. Pero I'm not your enemy.
I wonder if he would... He took his case to his place in the hills.
Nie no, zobaczyła, że dredy ma i nie da się, nie ma co czesać.
What? God moves in some really fucking mysterious <laughs> ways sometimes. Perdóname, Dios.
Niezbadane są wyroki boskie.
Hey, well, Abuelita, your contacts up there can hear you today.
Wszyscy to kurwa wiedzą. Piękny cytat.
Maybe you could ask them for some divine intervention down here, eh?
Siema. Siema, zaklinaczka. No, cześć.
And I will pray for Michael.
Dobra, dobra, módl się tam.
No i dobra, porozmawiane. Musimy iść za Michaelem do Beverly Hills. Dobra, Beverly Hills, już tam idziemy.
Sam wants some guns.
Tędy.
Got any ideas?
Tędy, Lex.
Ej, ej, coś tam chyba dla nas mają? Nie.
No problem, no problem.
Nie, co ty, na pewno nie, chodź.
I'll fix it. It's what I do.
Idziemy do Strikera.
Dobra.
Nie ma co. Porozmawiamy z tym Strikerem. W ogóle po co się tu zbiera hajs, jak nie można nic kupować?
Nie no, można u tego gościa tam przy stole kupić broń, nie?
A, tylko biedacy kupują. Prawdziwi mężczyźni znajdują w śmietnikach i w różnych innych miejscach.
<laughs>
I myk, nie ma grzebania!
Usłyszałem, jak mówiłeś, że prawdziwi mężczyźni znajdują w śmietnikach.
O,
Ej, czemu ja mam w ogóle jakąś umiejętność magiczną?
No bo jesteś czarodziejem, nie wiem, czy wiesz. <clears throat> Nazywa się tak zwany Legjon Czarnoksiężnik. Tak potocznie dla ciebie mówią po prostu. Dobra, tędy. O, widzisz te przejście graniczne?
Pa, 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 jak temu dużemu zajebę zara.
Uważaj, bo jest dużo ich.
Yeah, okay. Game.
No, nieźle, kurwa.
U?
O kurwa, jeb, ej, wybuchłem. Musisz mnie podnieść.
No nie, nie. Idę, idę.
Podnieś mnie!
Idę! O kurwa!
Lucky for you, I'm here, eh?
Ja żyję!
Uciekaj!
Odblok, w ogóle nowy poziom zdobyłem nagle XD. Może jest ich trochę. O kurwa, ja nie wiedziałem, że tak można.
No nie! O, teraz ja wybuchłem.
Dobra, nieważne. Au, auć, dobra, ta broń jest beznadziejnie się sprawdza jednak po zastanowieniu. Ta pałka ogłuszająca lepsza.
O kurde, ja padnę, padnę zaraz.
To może nie padaj, ale ich tu nasrało.
No i nie zdążyłem uciec nawet.
Yo, I need help.
Dobra, próbuję cię podnieść.
Dobra.
Bo wpadli, ałau, ałau, wpadli w pułapkę energetyczną. O kurde, za blisko są.
All right.
My kurwa.
Help me.
No, zaraz się, dobra, spróbuję teraz. Ałau, kurwa, co mnie bije? Ej, no poleżę, nie mogę się podnieść.
O, to chyba nie dam rady. O, dobra.
Ja chyba, kurwa. Sorka, nie dałem rady.
No dobra, dobra. Nie wiem właściwie, co to zmienia, jeśli zginę i się zrespię, czy coś tracę na tym.
Absolutnie nic.
Dobra, idę. Uważaj na ten prąd.
Co jest? A, tu jest prąd.
Ua, ale dostał. Coś odblokowałem.
And don't you forget it!
No dobra, muszę przyznać, że ta walka była dosyć irytująca. No. No ale no cóż, dobra, musimy się dostać. A, no właśnie, tutaj, chodź.
Let's see how Beverly Hills is holding up.
To idziemy do Beverly Hills. Słyszeliście o tym miejscu?
Musimy załatwić tam parę spraw. Pamiętaj, Legjon, o naciśnięciu wejść do gry.
Pamiętam, pamiętam.
Legjon, dobra wiadomość, jest już poranek, nie spaliśmy tej nocy.
More fancy houses for people.
Dobra. O.
I gotta find Michael before we adopt another one.
Ile masz życia, tak ciekawości?
640.
A ja mam 800. Dobra, sprawdź, czy Michael jest w domu. Michael jest w domu. A to tutaj na wprost jest Michael. To on mieszka w tym domostwie, chodź. Sprawdzimy to. Musimy wejść potem po tych schodach pełnych
Nice
Dobra.
zombie.
Czary. O kurwa.
You guys think someone's home, huh?
To jest jakiś... Co pszczoły z nim latają.
Myk. Myk. Dobra. Kurde, no nie wierzę.
<laughs>
Dobra. Zombie nie żyją. Dobra, włazimy do środku, chodź.
Ej, dobre te moje czary.
Michael, you there?
Michael.
I'm here to rescue you.
Michael, jesteś tu?
Kości.
Undressed by Michael Anders. Hustle, man, hustle.
Dobra, trzeba zbadać. Zwłoki znalazłem jakieś.
Hollywood careers undressed.
Nie ma klucza.
O, save Michaela.
You in there?
Well, you got hustle, Michael.
Man, I should be bleeding out right now.
Locked.
If I were a key, where?
Michael, you all right in there?
Musimy klucz znaleźć.
Nothing. Gotta get in there. The note said Jesse hung up the
Znalazłeś klucz, Lex?
Nie.
keys, but they're not here.
Może w śmietnikach, tak? W śmietniku był.
Knock off the
Of course, there was a
Dobra, mam to.
Tak, był w śmieciach
struggle.
Ta, był w śmietniku,
był?
Gotta open that door.
no. O kurwa, zombie!
Puta madre!
O, króciutko.
Puta madre.
Puta madre!
Michael, you're leaving so much behind that the team needs right now.
Huh. No Michael.
O, nóż kucharza.
Nie ma Michaela tutaj.
Jaki mocny. Ej, masz tu broń?
Maybe he went to Jess's place.
Ta, mam, biorę. Nóż do gotowania. Nim się podobno robi najlepsze...
Ej, to jest najmocniejsza broń, jaką mam teraz.
Seems Michael can hold his own after all.
Najlepiej robi się nim pomidory się kroi najlepiej właśnie z tej broni. Ustka, ale gdzie mieszka Jesse? Dobra, musimy to wrócić, ustalić, gdzie mieszka Jesse.
Michael sure is connected. Where would I even start with all these things?
Ej, dobra, a chodź poszukamy klucza do sejfu Michaela.
Not helpful.
To szukaj.
Oh, hey, Michael.
O.
This is Roxanne Kwan. If Jess is there studying, could you tell her to be back here by 8? I don't want her to miss the party. Probably best you don't come after, you know.
Cieszę się, Godlo. Trzymaj się.
Okay. Bye.
Jesse Kwan. Maybe that's who he went to see.
Nie no, w tym pokoju niby mamy coś jeszcze znaleźć, kurde, ja tu nic nie widzę, szczerze mówiąc, ale... A, dobra, ubrania są jeszcze.
He was packing, but got interrupted. Jessie Kwan. She lives right next door.
Dobra, w sąsiednim domu mieszka Jesse Swan, chodź.
O nie, a safe.
Złożymy mu wizytę.
So it is.
Tutaj obok.
Uuu, monsterek.
O kurde. No i mamy, chodź. Złożymy wizytę temu Jessemu. Jak tam dojść? Tu górą, chodź, tędy będzie lepiej. Tędy nie wejdziemy, musimy znaleźć inne wejście.
Chodź tu, o, tu może tędy? Nie.
Nie, tędy jeszcze wejdziemy.
O, wow. A co na mnie skoczyła?
Patrz, no nie idzie ten blok. Niby specjalistka od bloków. Gówno, bo w tej grze się ciężko blokuje. Ja pierdykam, no nie da się zablokować. Naprawdę, blokowanie to w tej grze to jest czysty fart, powiem wam. Muszę zmienić, naprawdę. Ej, silne są te zombie nawet, co nie?
No, dość.
Będzie trzeba znaleźć ten. Lepsze ulepszejki, bo powiem wam ci, że takie nawet silnawe. No mogę zobaczyć ten kuchenny nóż.
Hej, tu Dropsa.
Nie, ale on jest po ulepszeniach jak już.
No może i jest najmocniejszy, ale wygląda najgorzej.
No właśnie, wiadomo, że wygląd jest najważniejszy w świecie zombie. Chodź, tu jest jakiś Ricky. Pewnie chcemy go zgarnąć do naszej bazy Super Ultra. Ricky jest prawie nago.
Sorry, zombie, party's over.
I'm no zombie friend.
<laughs>
Is it the pizza?
Ricky jest chyba napierdolony.
Hey, do you have pizza?
Chyba tak, lubi widocznie być.
Can we talk inside?
Yeah, well, if I open this door, a whole load of zombies might rush in, and I'm pretty sure that's a bad thing.
The gate's automatic. Just close it.
Oh, yeah, well, we're having this big party, right? And some of the guys, not me, were riding on the gate, and it broke. Now, there's a whole bunch of spares in the garage, but it's like full of riffraff.
Then I'll go in there and fix things, yeah?
Oh, killer. I'll hit the garage button. You bounce the party crashers and fix things up. And then, dude, mi casa is your casa. Hey, Roxy, we got company. Find your jeans.
<laughs> O nie.
No, nieźle.
I'm the only sane man left.
Jakbym widział siebie codziennie rano.
No, tak też by ten.
Party's over, riffraff.
Dobra, potrzebujemy tu gówno. Brama się otworzyła. Dobra, użyję mojej mocy.
O kurde.
Can you turn it up?
My.
don't think the zombies in Bel Air can hear you.
O, nie trafiłem czarów moich! Dobra, biorę ten bezpiecznik.
O kurde, nie ten przycisk. Dobra. Walu. Uważaj, bo on jest na mnie striggerowany i mi się to nie podoba.
Off here. If I don't close that gate, this will never end.
Dobra, leży. I maczetę miał jakąś.
Kurwa, jacy silni są.
No bo on miał kamizelkę jakąś. Ej, kolejny bezpiecznik tu leży. Co jest?
No wiem, właśnie dwa leżą. Uwaga, jakiś ten jest, warsztat jest, jakbyś chciał. No nie można z niego korzystać, lol.
No dobra. O, jakieś plany.
Plany są, ale warsztat jest, ale nie można skorzystać z tego warsztatu, dobra.
A no nie można, no. Apteczki masz? Bo tu leżą jakieś.
Tak, właśnie wziąłem. No dobra, chyba trzeba z nim... A jeszcze tutaj trzeba... A tu jest drugi bezpiecznik potrzebny, bierz go.
A, dobra, to biorę go.
O kurde, jakiś osowładca. Ale grubo.
No, właśnie wiem. Ej, czemu ja to zgubiłem?
O kurde, do basenu wpadłem.
Kurwa, tam się wszystko pali! Dobra, dam radę.
Ale walłem. Dobra.
Trochę się palę, ale nic nie szkodzi.
No nie da się tego blokować, no po prostu świecie, no.
No nie! Pszczoły mnie atakują!
Dobra, ta broń jest po prostu słaba też.
Yeah.
Człowiek chce się super blokowanie zabawić. No jest tak nieintuicyjne blokowanie, że to się w głowie nie mieści, no. Naprawdę, dawno nie miałem tak nieintuicyjnego blokowania.
Dobra, <laughs> idę po te apteczki. Jednak.
Zamknąłeś bramę? Zamknąłeś, dobra.
Tak, tak.
Pozbądź, musimy się jeszcze ich pozbyć. My kurwa, gościa nie ma, dobra. Nice, wyjaśniony. Chłopa zawalłem i nie ma go.
O, tam coś leży, patrz, tu coś jest. O kurwa, prąd, prąd, prąd.
No prąd jest już, chodź, pogadamy z tym.
Well, that's no fair.
Ej, zadanie jakieś znalazłem.
Over here had a head start on all the best weapons in these mansions.
O, ciekawe. A to jakieś chyba turbo, podążaj turbem papieru przy...
Yeah.
To później zrobimy, to jest jakieś ultra poboczne chyba, bo jest czerwone w ogóle. No, ale to później zrobimy.
Dobra, otwieraj to.
Zróbmy na razie nasze główne zadanie. Nie ma co, chodź, pogadajmy z nim.
O, otworzył.
Hey!
Hey, were you getting the pizza or were you fighting zombies in the yard?
Fighting zombies?
<laughs>
You say pizza?
Oh, right. Right.
Zombies!
Sorry, man. <laughs> Big evacuation party, you know.
Oh, shit. We gotta get to the evac. Roxy? Roxy, hey, hey. Come on, babe. No time to sleep. We gotta evacuate.
Ej, czy mi się wydaje, czy laguje trochę jakby na tych filmikach?
Jesse, pack your shit. We're going.
No rush. You've missed your ride.
Oh, my
X-Blunie, dzięki za subskrypcję, GG.
A w czasie gry? Nie laguje?
Melanż trwa, elegancko.
Slept through another alarm. <sighs> Hey, at least we got supplies for a few months.
No dobra. No to najważniejsze.
You two prep that much food?
Food?
Of course.
O tak, piwerko.
Listen, I'm just looking for your neighbor, Michael. You seen him lately?
What do you want with that stiff?
They don't get along. You don't call the lead singer of Gods and Whiskey a has-been.
No zobaczyłem to piwerko i nabrałem smaku.
Damn right.
Term
Zaraz wracam.
Nic dziwnego.
was green. <laughs>
Baked bean.
This was a waste of time.
Okay. Jesse might know.
Oh, she's not here. Huh. I'm not getting that feeling of disapproval.
Another note.
Dear Mother, if you must have sex at 3 in the morning, please can you refrain from moaning and screaming quite so loudly?
That was you. Say she's gone up the hill to help a friend.
Hey, it's no playground out there.
Hey, she's smart. She's in med school.
She's real sneaky, too.
O tak.
Every time I turn around, it's like, whoa, she's right there.
Let me go talk to her.
Ah, cool. Looks like we're gonna have the place to ourselves.
Piwo cytrynowe bez cukru.
No.
1% alkoholu.
Need to get my head together.
Hey, come on, she's gonna be okay.
<laughs>
They're gonna find her. Come on, let's, like, plan and shit.
Yeah, play to our strengths. Thanks. Let's hear your big plan then.
Nie no, na diecie jestem, nie mogę pić piwa. A to jest bez cukru.
Yeah, cool. It's on the floor there.
Więc mogę.
No, nieźle.
Daughter usually hang out with construction workers?
Oh, yeah. They were renovating the hill.
Wiecie, ile piwo ma kalorii? Chyba z 150.
Jesteś legjon?
Tak, przecież idę za tobą.
A, widzę, widzę legjon. Ja się zastanawiam, czy...
O, ty, bladii, a co to jest?
No.
Widziałeś kiedyś coś takiego? To żółte? Do czego to?
A, nie wiadomo, chyba jakiś kubek. Tak mi się wydaje.
Kubek.
No, jakiś pewnie designerski kubek do picia piwerka.
Okej.
Na pewno o to chodzi. Tak mi się wydaje. No.
Dobra.
Dobra, wiesz co, legjon, ja chyba będę kurczę kończył już na dzisiaj, bo trochę zmęczony jestem.
Co?
No. Możemy się na jutro gadać na kolejną sesyjkę.
No dobra, no ja jutro o 18 też będę raczej, więc tam jakby co to pisz.
Jutro będziemy robić nagrywki z Abim, więc po nagrywkach na przykład.
A co jutro nagrywacie?
No, A, Gmotka.
And When was the last time we even had breakfast?
Uuu.
We'd have to be up before noon.
No.
Gdybym umiał zainstalować to wszystko, co tam trzeba zainstalować, to może bym kiedyś też zagrał.
Hey, I sunrise.
No, no no.
Ale to jest podobno tyle rzeczy, że zajmuje cały dzień.
Błagam cię, jest instrukcja. Ogarniesz to, no. Dobra, ja dzisiaj wystarczy. Ja mam zmęczonko, wiesz?
No dobra, tu się coś zapisuje, czy coś, czy po prostu...
Nie mam pojęcia. Chyba wychodzę i jest kontynuuj grę, więc I guess, yes.
Dobra.
<laughs> Chyba kontynuuj grę jest, więc chyba trybi. A na ile jest w ogóle kampania, tak z ciekawości tego?
A nie wiem. Wiecie, na ile godzin jest ta gra?
Ciekawe w sumie.
Mniej więcej?
Długa. Niby main and extras 26 godzin. No to długa gierka. Jeśli tak, dobra. No to Legjon, trzymaj się, ja śmigam. Elo.
Dobra, to na razie, lu.